Wielu z nas, przychodząc pierwszy raz na siłownię, miało na celu przede wszystkim poprawę sylwetki. Po wykonaniu pierwszych serii na ławce szybko okazało się, że do tego należy dopisać wyciśnięcie stu kilogramów i stawanie się coraz silniejszym. Rozwijanie siły w połączeniu z ćwiczeniami skoncentrowanymi na hipertrofii jest popularną metodą kryjącą się pod nazwą power building. Osiągnięcie wymarzonej sylwetki to długi proces wymagający mnóstwa cierpliwości. Na zauważalne efekty trzeba poczekać przynajmniej kilka miesięcy. Z kolei dążąc do celów siłowych, rezultaty są widoczne z treningu na trening, gdy dokładamy coraz więcej ciężaru na sztangę. Aby mieć ponadprzeciętne wyniki w obu sportach jednocześnie, trzeba być obdarzonym świetnymi genami. Pomimo że pozornie budowanie siły i masy mięśniowej idzie w parze, różnice w treningach pod masę i siłę sprawiają, że trening siłowy nie jest optymalny pod kątem rozbudowy muskulatury, a trening hipertroficzny nie jest optymalny pod kątem rozwoju siły. Gdyby było przeciwnie, strongmeni i trójboiści straciliby pracę, bo deklasowaliby ich kulturyści. Niemniej przy odpowiednim podejściu i pogodzeniu się z kompromisami w obu aspektach można osiągnąć naprawdę wiele. Osobą, której moim zdaniem wychodziło to najlepiej, jest Mike O'Hearn. Był w stanie deklasować konkurencję na zawodach z trójboju, a za kilka tygodni robić to samo na scenie kulturystycznej, będąc dociętym do kości. Na kanale już kiedyś demaskowałem jego deklarację o naturalności. Minęły kolejne dwa lata, a on nadal imponuje jakością sylwetki i pobija swoje rekordy. Mike zaczął swoją przygodę ze sportami siłowymi jeszcze przed ukończeniem dziesiątego roku życia. Szybko okazało się, że ma znakomite predyspozycje do budowania sylwetki. Już w wieku trzynastu lat posiadał lepszą formę niż większość ćwiczących facetów na siłowni. Miał już sporo masy, a przede wszystkim świetną definicję. Rok później udało mu się wygrać pierwsze zawody kulturystyczne. Po ukończeniu piętnastego roku życia osiągnął formę, do której większość z nas nigdy nie dojdzie. Posiadał nie tylko ogromną ilość masy mięśniowej, ale też świetne proporcje. Jak mówi, będąc tak młodym, ważył aż sto dwadzieścia trzy kilogramy. Patrząc na jego ówczesną definicję, jest to wręcz niewiarygodna ilość. Przypomniało mi to Wojtka Polaka, który mając szesnaście lat ważył sto sześćdziesiąt kilo, natomiast w jego przypadku nie była to jakościowa masa. O'Hearn ma sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu, a sądząc po fotografii poziom tkanki tłuszczowej wynosił jakieś dziesięć procent. Pewnie będąc nastolatkiem był nieco niższy, ale wciąż mówimy o wskaźniku F F M I w okolicach trzydziestu, co jest absurdalnie wysoką wartością jak na taki wiek. Moim zdaniem waga, jaką podaje, jest mocno zawyżona. Jeszcze przed wkroczeniem w dorosłość wykazywał predyspozycję do dźwigania ciężarów. W wieku siedemnastu lat jego rekord na ławce wynosił sto dziewięćdziesiąt kilogramów, dwieście siedemdziesiąt w przysiadzie i tyle samo w martwym ciągu. Te wyniki wykonał na treningu, ale zaczął już startować w zawodach w trójboju siłowym. Chociaż podniósł na nich nieco mniejsze ciężary, udało mu się osiągnąć total wynoszący niemal siedemset kilogramów.
Pozwoliło mu to wygrać lokalne zawody w stanie Waszyngton. dwanaście tygodni później zwyciężył w zawodach kulturystycznych, stając na scenie z wagą dziewięćdziesięciu ośmiu kilogramów. Łączenie obu tych dyscyplin i wygrywanie w tak młodym wieku jest niesamowitym osiągnięciem. Kulturyści startujący jednocześnie w zawodach trójboju siłowego są rzadkością. Warto jeszcze nadmienić, że w młodości trenował sztuki walki, a w koledżu grał w futbol amerykański. Po ukończeniu dwudziestego roku życia na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych zebrał na koncie jeszcze kilka startów w trójboju. Intrygujący jest fakt, że niektóre z nich odbyły się na testowanych zawodach dla naturali. Największy total, jaki zrobił, wyniósł osiemset dwadzieścia kilogramów. Było to kolejno dwieście dziewięćdziesiąt pięć kilogramów w przysiadzie, dwieście pięć na ławce i trzysta dwadzieścia w martwym. Co ciekawe, nie zaliczył dwóch pierwszych podejść w przysiadzie z ciężarem dwustu siedemdziesięciu dwóch i pół kilo, a trzecie znacznie cięższe podejście udało mu się wykonać. Start był w kategorii do stu dziesięciu kilogramów, a zatem, sądząc po jego gabarytach, musiał być na tych zawodach nieźle odtłuszczony. Udało mi się znaleźć nagranie z zawodów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, na których zawstydzał innych zawodników wyglądem, jednocześnie dźwigając ponad trzysta kilo w martwym ciągu. Myślę, że z pewnością zasługuje mu tytuł najlepiej wyglądającego trójboisty po dziś dzień. Wyniki z zawodów to jeszcze nie jego najlepsze rekordy. W sieci widnieje film, na którym wykonuje przysiad z ciężarem trzystu sześćdziesięciu dwóch kilogramów. Jest to takie samo obciążenie, z jakim wstawał Ronnie Coleman. Ten wynik O'Hearna dzieli go dosłownie kilka kilogramów od rekordu świata w kategorii do stu dziesięciu kilogramów wśród testowanych zawodników. Ostatnio pomimo swojego wieku robi też świetne wyniki na ławce. Wycisnął dwieście dwadzieścia pięć kilogramów pod chwytem. Jest to charakterystyczny dla niego sposób wykonywania tego boju. Jego zdaniem takie ułożenie dłoni mocniej angażuje tricepsy. Rzeczywiście wydają się one być jego najsilniejszą partią. Potwierdza to filmik, w którym z łatwością wykonuje skull crushery ze stukilogramową sztangą. Ja natomiast, o ile nie jesteś osobą zaawansowaną, która ma pewność, że wie co robi, odradzam takie wykonywanie wyciskania leżąc. Podchwyt jest bardzo niebezpieczny ze względu na duże ryzyko wypuszczenia sztangi z rąk. Jako lepszą alternatywę polecam wyciskanie wąskim chwytem. Na wspomnienie zasługuje także dwukrotne zwycięstwo O'Hearna w zawodach Iron Warrior. Format tych rozgrywek można porównać do bardziej popularnych Strength Wars. Występują tam różne konkurencje wymagające siły nieograniczające się do jednej dziedziny sportowej. Na Iron Warrior rywalizacja toczyła się między innymi w głównych bojach, a do tego rwaniu, podrzucie, uginaniu ramion, wyciskaniu belki oraz spacerze farmera. Widać tutaj połączenie trójboju, podnoszenia ciężarów oraz strongman.
Kariera kulturystyczna O'Hearna także obfituje w sukcesy. Już jako nastolatek miał na koncie kilka owocnych występów. Później startował w zawodach z testami antydopingowymi. Jego zdecydowanie największym osiągnięciem jest czterokrotne zwycięstwo na mister Universe dla naturali. Na scenie wyróżniał się świetnym docięciem, co widać po prążkowaniu na mięśniach czworogłowych oraz ostrych skośnych brzucha. Jego domeną była masywność i szeroka rama. O'Hearn był bardzo kompletnym zawodnikiem. Wszystko uzupełniały ramiona o ogromnym obwodzie wynoszącym pięćdziesiąt trzy centymetry. Dzięki swojej sylwetce miał wiele epizodów jako aktor i model. W sumie pojawił się na okładkach około pięciuset czasopism. Obecnie na TikToku panuje moda na memy wykorzystujące jego postać. Na pewno wielu z Was spotkało się kiedyś z formatem mema, na którym kulturyści piszą coś na komputerze. Ostatnim z nich jest Mike O'Hearn. Trzeba mu oddać, że nikomu innemu na świecie łączenie kulturystyki z trójbojem nie wychodziło tak dobrze. W obu sportach startował w zawodach z testami antydopingowymi i nigdy nie zaliczył wpadki. Wciąż nie daje to stuprocentowej pewności, że jest czysty. Można o tym pomyśleć w ten sposób, że każdy jest naturalem, dopóki nie wpadnie, a takich przykładów w sporcie było mnóstwo. Obecnie ma już pięćdziesiąt cztery lata, a wciąż wygląda, jakby był gotowy wkrótce wejść na scenę. W dodatku wydaje się być w szczycie siłowej formy. Wyciskanie ponad dwieście kilogramów jest u niego na porządku dziennym. Dane wskazują, że pełnia możliwości siłowych u trójboistów przypada około trzydziestego piątego roku życia. Rzeczywiście w rankingach wraz z wiekiem widać trend spadkowy. U testowanych zawodników między trzydziestym piątym a czterdziestym rokiem życia aż dwudziestu siedmiu posiada total powyżej dziewięciuset kilogramów. Z kolei w kategorii wiekowej O'Hearna nikt nie osiągnął takiego wyniku. Sądząc po rezultatach, jakimi ostatnio dzieli się w wyciskaniu, raczej nie ma u niego mowy o spadkach siły. Przy tym nadal podtrzymuje wersję, że nic nie bierze. Zwróciłem uwagę na to, że gdy zostaje skonfrontowany w temacie dopingu, odpowiada bardzo wymijająco, błądząc po różnych tematach. Zastanawia też fakt, że niedawno zaczął polecać peptydy. Jest to niezłą ironią, bo te środki są zakazane przez agencje antydopingowe. Zaprzecza jednak, aby je kiedykolwiek stosował. Na pewno trzeba mu oddać, że jest genetycznym fenomenem. Natomiast nie uwierzę w jego zapewnienia o naturalności. Wyniki siłowe, jakie osiąga w połączeniu z taką ilością masy mięśniowej, są po prostu nierealne. Na koniec chciałbym ogłosić, że już od dzisiaj na stronie stalowy szok kropka p l obowiązuje wielkanocna promocja minus trzydzieści procent na pierwszy i minus pięćdziesiąt procent na drugi produkt. Promocja dotyczy moich bestsellerów, czyli uniwersalnej sylwetki, programu, który jednocześnie buduje mięśnie oraz sprawność, diety na budżecie z pomysłami i przepisami na najtańsze jednocześnie wartościowe posiłki, czy nowości ponad tysiąca publikacji naukowych zebranych w rekomendacjach odnośnie najlepszych naturalnych substancji, które wspomogą Twoje wysiłki na wielu polach. Ta okazja będzie otwarta tylko przez najbliższy tydzień.
Możesz ją wykorzystać, klikając link w opisie i przechodząc na stalowy szok kropka p l. To byłem ja, a teraz do następnego.